Prawo, prawo. Zmieni ktoś kategorię?
Juliet.
Dzięki Kremu. Aleksandra Soswa a la Kinga Szewczuk.
Lewo.
Lewo, no.
Serio?
Lewo.
Ale patrzcie na jej twarz, kurwa, jest taka...
No tak, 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 no nie no,
Gościu, zobacz na siebie, kurwa, ty jak kwadrat z Minecrafta wyglądasz, kurwa, jak Steve.
Na pewno lewo? Ja bym dał prawo.
Lewo daj.
Lewo, kurwa.
lewo, To nie, wszyscy...
Nie no, wy
Co myślisz o gender neutral toaletach? A to nie są toalety dla niepełnosprawnych po prostu?
Prawo, nawet nie pytam.
Co?
O,
No,
lewo, lewo, lewo,
Prawo, no ja co? Shini to idolka!
Lewo,
lewo, lewo, lewo, lewo, lewo, Na YouTubie Shini Tribute i zobaczysz.
Twarz czy cycki? Twarz czy cycki? Twarz.
Okej. Shini Tribute, poczekaj. Gdzie?
Chyba, chyba nie na tej stronie. Nie na tej stronie mi się wydaje, nie na tej stronie.
Czekaj. No dobra, Yashini, Yashini!
Co?
Moi drodzy, proszę bardzo, przedstawiam wam cosplay w stylu wiktoriańskim. Tak on się prezentuje. Mi się nie podoba, ale to dlatego, że mi się cała ta era i, i te takie bardzo, bardzo eleganckie ubrania nie podobają. Ale czat mówi, że jest git, także bardzo się cieszę, że mam dużo buziaczków.
Czy on udaje dla kontentu, jak można być takim nieporadnym? Spierdalaj! Pajacu. Po chuj tu przychodzisz? Śmieciu.
A co jak on mi faktycznie wybuchnie? Jolo, nie? Słyszałam popcorn, a nie robiłam popcornu. Mmm. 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 Chyba muszę umyć mikrofalówkę.
Ale się wkurwiła. <laughs> Widzę, że się wkurwiła.
Aha, no to się nie dowiem.
Okej, dobra, okej. Ja pierdolę. Dostałem perma od mojej byłej.
Perm.
Weź kurwa to ktoś z TikToku i dostałem perma kurwa.
Dzięki za followka.
Ja wam pokażę, co się... O Jezu, jak tu jebie. Ja wam pokażę, co mi się ukazało moim oczom, okej? Obiecuję, zażygam się. Zaraz się zażygam.
Siedziałem w jakimś Airbnb i normalnie Mamon ruchał kurwa laseczkę i ja, Tubson i Bajtek to oglądaliśmy. To kurwa szczerze pojebane było. Ale mówiłem wam o tym, nie?
Nawet jakby się wydarzyło, to obawiam się, że...
Ja też tu jestem i ogólnie jestem taką ziomki i robi... Ilu my robiliśmy?
Ilu nas jest?
Dużo ogólnie.
Robiliśmy ją z dziesięciu! Tak to tobie, Ania! Nigdy nie wyśniłem aż takiego jebania! Uuu, pachnie jak brunetka! Biorę ją na pieska i gapi się na ucho! Bo Dajczman nie lubi na sucho! Suko! Słuchaj, teraz pana! Dzwoni Ania to...
Ej, Mamon jest na dziewiętnastym miejscu. O kurwa, bo ma czterysta trzydzieści godzin. Czekaj, czterysta trzydzieści godzin. Jest tyle godzin w miesiącu w ogóle? Nie no jest. Czekaj, co ja gadam w ogóle? No jest, jest luźno. Ile jest godzin w miesiącu właściwie?
Niż w czerwcu. E, no ale troszkę więcej nas łączyło chyba znowu w lipcu.
jest godzin?
E, tysiąc pięćset jedenaście średnia e, widzów.
siedemset dwadzieścia godzin w miesiącu? Kurwa, dużo. <laughs> Nie, nie przemyślałem tego. Najpierw powiedziałem na głos, a później się zastanowiłem dopiero.
Wiksa, wjeżdża Wiksa, pod językiem trzyma Wiksa, pod zespoły w toalecie, woda Red Bull przy bufecie, ależ to studni bas, jarasz trawę, jarasz hasz, milion mas dla twej bani, wszyscy którzy są naćpani, jadą, świry jadą, gruba jazda, nie chill wagon, wujek gładzio, ciocia Krysia, jeszcze wódy biorę łyka, znowu ktoś sypie kok, znowu nieprzespana noc.
Ależ to skręci mnie, co ja brałem, kto to wie, ale są rozpiny.
Wkurwiała, jak oglądałem Julian i Zonego i mówiła: wyłącz tą tępą idiotkę jebaną, jedyne co ma do zaoferowania to cyca. <laughs> Ja mówiłem, nie no, to jest taki bekowy content.
No było, bo tylko po to oglądał wtedy, kurwa.
Się wkurwiała wtedy. Dzięki, Pyrecki.
Nie wiem, czemu tak się dzieje.
Przecież tylko po to oglądał, a nie dlatego, że był content. I myślicie, że jestem jakaś kurwa głupia? Że razem oglądaliśmy ym, tego Zonego i kurwa oglądaliśmy, bo był dobry.
Ho, ho! Witajcie w klubie Myszki Miki! <laughs> Ej, Cosiek! <laughs> Powtarzajcie za mną! Tajemniczy mysi sprzęt! <laughs> Ja no muszę rozpuścić kocyki, bo mi przeszkadzają.
Mnie stary kurwa wrzucił do jeziora i powiedział, że muszę pływać. Serio.
Tak. Plus.
Ale Shelly'emu też dobrze idzie, no co jak co. Ułomek to jest Shelly, dwanaście trzy statystyki. Dzisiaj występuje, tak jak ostatnio w S C wystąpił, no to dzisiaj w Betclic Apogee zmiennika szukali bo i szybko był Shelly dostępny, nie?
Jacob, to co my wszyscy oglądamy Niunię tutaj, naszą blonde girl z Big Boobs, która robi różne zadania. I sobie wyobrażamy oczami wyobraźni, jak nasza księżniczka robi przysiady za tysiąc czterysta złotych.
Nie sądzę,
I mówi ara, ara.
Mati, przypomniesz mi jednego ziomka? Pokaż. Dobra.
Ej, nie wiem ile on bije z tym jekiem, nie mógł chodzić.
Ej, no czemu on, kurwa, poszedł jeka na pierwszy item, o co chodzi?
Nie wiem. Co?
Co ty odjebałeś?
To jest Bóg, to jest kur... Stary... Dostałem z pasywki?
Para allá con la manguera.
Big wygrywa z Passion, Nip wygrywa z Nine i potem Nip wygrywa z Big. Stawiaj kafla. Okej. Sprawdzę. O! Dostałem widzowie oficjalne info z centrali. Za dwie minuty podobno ma się zaczynać spotkanie. Dobra, no sprawdzam to. Ej, dobra, wiesz co? Chyba ci zaufam. Yy, sport. Counter Strike. Yy...
Chyba. A chuj wie.
Ja mam C T. O kur... Paliłam.
Kurwa, na pace! No kurwa! Drugi player.
Dobra, Adaś, testujemy to?
Testujemy no! Robimy recenzję.
Oby nie. Ty kurwo!
Oho, nie! Afera.
Nero podkreślenie T V.
Żyję. Nie żyję, nie żyję, nie żyję, nie żyję, nie żyję!
Uśmiechnięta buźka.
Kurwa!
Do Reset World sobie kliknij.
Yeah, that's right, babe. Animals, babe. Yeah, babe. I don't know, babe. Ale
No dobra, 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 w sumie niepotrzebna. Łapko można niszczyć.
Movement, zajebisty movement, no.
Ej, ty na dwa się masz kopać, Nexe, w górę i wtedy masz trzy bloki do przekopania, a nie pięć.
No Gustaw, ale mam najmniej H P, ale i tak mnie nie hitnie. Gustaw healer póki co. O kurwa mać. Ale kuksańca ukradkiem.
A nie co mówisz. Aha, jak ja, ale to.
Bo tutaj... O, jest już.
Zobacz, jak bliziutko, widzisz?
Ty, ej, szczerze? Ja nawet, kurde, bym mogła na swój portal... A nie, bo ja mam wkopany portal.
Skupka, skupka, masz, zobacz, zrobioną fortecę, dziesiąta minuta, to jest pebek po dwadzieścia pięć.
No wiem. O, tylko tu są szmaty, muszę je zabić. Kurde, zginę. Nie panikuj.
Spokojnie, uciekaj, uciekaj, tylko jedz, uciekaj i jedz.
nie panikuj, nie panikuj, nie panikuj, tak.
A, spokojnie. sobie.
Nie panikuj, Julka. Nie panikuj. Nie panikuj.
No i ładnie, ładnie. I lawę sobie ze sobą rozlej. Oj, za sobą. Teraz musisz szybko na jedzonko zmienić i wpierdolić.
Ja zginę, ale zginę.
No co chcecie, widzowie, no gorąca kobieta jest, no.
Nie, bo mnie dojadą.
Ajajaj.
No.
Co ty chcesz, głąbie?
Gra, grasz duo?
Walę konia.
Dalej, kurwa?
No kurwa.
No to jak dojdziesz, to grasz duo?
No to będę musiał odsapnąć chwilę.
Dobrze. Kurwa! Ja jak walę konia, to... Ej, nie, przysięgam. Jak uprawiam seks, to dochodzę, nie wiem, dziesięć, piętnaście? Maksimum, nie? Ja nie jestem, kurwa, długodystansowcem, ale i... Ale jak walę konia? Z dwie minuty? Ja to walnie konia szybko idzie, szczerze mówiąc.